Witam wszystkich, dzisiaj pokażę Wam karmienie mrówek, a więc zaczynamy. A więc jak widzicie po tytule filmu, dzisiaj pokażę Wam karmienie moich mrówek. No cóż, żeby było ciekawiej, zaczniemy sobie od ogromnej kolonii. No i nakarmimy ją po prostu tak. Myślę, że tak będzie najwygodniej. To delikatnie. Staramy się... Oj, trochę się rozlało, ale nic się nie stanie. Staramy się nalewać bardzo powoli, żeby nie pozalewać mrówek. No i teraz możemy zobaczyć, jak mrówki jedzą. Niestety czasem niektóre się topią, no ale to niestety jest nieuniknione w takiej dużej kolonii, ponieważ jakby miała rozkładać im małe karmidełka, no to zajęłyby większą powierzchnię niż cała arena. Dlatego mają taką dużą miskę, ale przeważnie większość z nich wychodzi cało i nic się nie dzieje. No tak to będzie ciężko je nagrać, ponieważ trzeba cały telefon włożyć do środka, dlatego zrobimy coś takiego. I tu za chwilę przyjdą też pojedyncze, które uciekły na chwilę. No i teraz możemy sobie dokładnie obejrzeć. O, albo możemy dać jeszcze tutaj, ponieważ tu będzie łatwiej nagrać. No i tutaj możemy idealnie to zobaczyć, jak mrówki jedzą. I tu nawet jest ich więcej.
Następnie będą stosunkowo nowe mrówki, czyli myrmika, które złapałam jakiś czas temu. Nie jest to jakoś bardzo duża kolonia, ale zawsze to coś. Jest tutaj tylko jedna królowa, ale sprawuje się bardzo dobrze. No i im zrobimy również nowy wystrój, ponieważ ten już jest trochę zepsuty. Dlatego lepiej by włożyć tutaj kilka nowych rzeczy, ale na razie trzeba je nakarmić. No niestety, chyba jednak tego wystroju dzisiaj nie zrobię, bo one coraz wyżej chodzą. Już chodzą po suficie, więc żeby nie wyszły, więc niestety dzisiaj wystroju robić nie będę. I niedawno złapałam taką królową. To jest tetramorium, ale jej nie będziemy dawać, ponieważ ona już tutaj ma bardzo mało, ale to jest samotna królowa, no to jej tyle wystarczy. A tu mam bardzo taką ciekawą ciekawostkę. Jak widzicie, ta królowa ma skrzydła, a mimo to ma kolonię. Dla tych, co nie wiedzą, to królowe odrzucają po kopulacji skrzydła, no i w ten sposób zakładają kolonię. Bez skrzydeł, ponieważ takim jest łatwiej. Natomiast ta nie odrzuciła. No i ciekawostka z nią jest taka, że ja ją złapałam we Włoszech rok temu. No i myślałam, że na początku, że ma podkuloną nogę, więc że coś jest nie tak. No i chciałam ją po prostu uratować. Natomiast jak już dojechałam do domu, okazało się, że ona jednak jest zdrowa. No i trochę mi było smutno, ponieważ myślałam, że skoro ma skrzydła, no to nie założy kolonii, no i na marne ją złapałam, ale się okazało, że złożyła jajeczka, no i wyszły larwy, no i się przeobraziły w mrówki. Więc jednak wszystko poszło dobrze, no i teraz mam bardzo rzadką kolonię, ponieważ rzadko się zdarza, że królowa ma skrzydła i ma kolonię.
Niestety nie wiem, co to za gatunek, ale jak ktoś wie, to niech napisze w komentarzach. I ja też za chwilę nakarmię, ale nie będę tego pokazywać, ponieważ karmienie w próbówkach jest i nagrywanie tego jest bardzo problematyczne. Dobra, dostały krople miodu, ale jak na razie... O, jedna już idzie. I tu idzie kolejna. Ale się wycofała. Kolejne mrówki do nakarmienia, a raczej nie, to Messor barbarus. Mają jeszcze sporo nasion, więc na razie nie dostaną nowych, ale możemy je sobie zobaczyć. Jak widzicie, kolonia ma się dobrze. No niestety tutaj jest trochę zabrudzone, więc dużo nie zobaczymy. Ale z tego co widać, no to królowa złożyła dużo nowych jajeczek, więc jest bardzo dobrze. No i kolonia się rozwija. Chwilowo miała taki zastój, że się zwijała, ale teraz znowu się zaczęła rozwijać. O, i odkryłam coś nowego. Mają rójkę. Widzimy jedną królową ze skrzydłami, a raczej skrzydłem. Nie wiem, gdzie ma pozostałe. Więc widocznie mają pierwszą rójkę, ponieważ nigdy wcześniej nie miały, a mam je już dosyć długo, praktycznie od początku kanału. No ciekawe. Zobaczymy, czy znajdziemy jeszcze kilka kolejnych. Bo jak na razie to jest ta jedyna królowa. No więcej na razie nie widzimy. Prawdziwa królowa też się gdzieś schowała w tym tłumie mrówek, no i ciężko będzie ją znaleźć. Na razie widzimy tylko tą ze skrzydłami. No to na koniec wróćmy jeszcze do ogromnej kolonii. No i zobaczmy, jak im idzie z jedzeniem. No jak możecie zobaczyć, mrówek jest coraz więcej. I tak jak być powinno. Zajrzymy jeszcze do gniazda. No więc jak możecie zobaczyć, w gnieździe dzieje się bardzo dużo. Jest dużo jaj, larw i poczwarek. No i samych mrówek również. Królowa się ostatnio gdzieś schowała i niestety nie mogę znaleźć, ale na pewno gdzieś tutaj jest. Przeważnie siedziała gdzieś w tym obrębie, ale aktualnie jej tutaj nie ma.
Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.